No, witam z lubelskiego wszystkich, z lubelskich plantacji. Gala. Przyszedłem zobaczyć, jak to z tym różnicowaniem. Znowu i powiem Wam, że dobrze to wygląda. Dobrze to wygląda, czego obrazek. Możecie zobaczyć tutaj. Jedno, dwa. I tutaj raz, dwa, trzy, cztery, a nawet może i piąte, to też chyba zleci. Proszę. Tak ładnie, raz. I moje liczenie dwa, trzy. Zobaczcie, jakie grubaski będą. Raz, dwa. Najgorzej jak się okaże, że i to zleci później. <laughs> Także, no może nie. Raz. Widzicie? Jak ładnie. Dwa. Z pięciu zostaje jedno, dwa. Tu zostaje jedno. I niektórzy w komentarzach już tu wieścili niepowodzenie. Mówili, że Globaryl na galę nie zadziała, nie da rady, nie przerzedzi. A tu piękny efekt, naprawdę. Może nawet zbyt piękny, ale nie, dobrze jest, zobaczcie. Bardzo ładnie, bardzo ładnie się to różnicuje. Elegancko to widać. Cyk, cyk. I tu mamy dwa, trzy, cztery, sześć jabłek. Zostanie z sześciu dwa. Czyli bardzo fajnie to zadziałało. Naprawdę, może trzy. Któreś z tych jeszcze spadnie. Yy, pojawia nam się mszyca. W tym tygodniu kolejny zabieg na mszycę będzie wykonany. Ja osobiście zrobię te peki. Yy, póki tej mszycy tak nie ma takiej, takiej presji, bo tutaj yy, nie wszędzie się trafi. Gdzieś tam mróweczka się pojawia. Dam yy, te peki, żeby zaczęło znowu krążyć w tych młodych odrostach. I dodam do tego jeszcze mospilan, żeby zwalczyć ewentualnie tą, która yy, nam się pokaże, tą mszycę, bo niektóra nam się pokazuje. No grzybek jak jest, to jest yy, wypalony, a powychodziło go troszeczkę, nie powiem, nie powiem, powychodziło. Yy, pogody mieliśmy jakie mieliśmy, także z tego, z, z obserwacji, z rozmowa, po, rozmo-, są, po rozmowach z innymi tutaj, no nie jestem odosobnionym przypadkiem, jeśli chodzi o parcha jabłoni. Jest wszędzie. W mniejszym, większym stopniu, no może, może są sady, że go też w ogóle nie ma.
Ale to raczej sporadyczna sprawa. No i tutaj robimy. Działam w Goldenie. Będę wyko- wykorzystuję stare druty. Stare druty, stare zapinki i dokładamy kolejnego druta, bo w Goldenie jest. No jest, jest go, jest go, tylko jeszcze właśnie nie robiłem tutaj zabiegu, nie przerzedzałem go. Troszeczkę zaspałem i nie wiem, czy rano go nie polecę, chociaż nie wiem, czy w tej fazie będzie to odpowiednie, czy on już nie jest za duży. Chociaż on się też już tu widać bez przerzedzania. Zobaczcie, że on się tu zaczyna ładnie dosyć różnicować, ale o, te góry może by przeleciał, bo na górach jest, na górach jest sporo. Boję się, żeby tutaj nie było problemu, też mrówka gdzieś popniuszła. Boję się, żeby tu nie było problemu w Goldenie właśnie z drobnicą, żeby nie trzeba było przerzedzać go później ręcznie, tego Goldena. Bo ja to, powiem Wam, nie lubię. Nie lubię przerzedzać ręcznie, bo bardzo dużo dniówek idzie, ludzie biorą pieniędzy kupa, a jednak jak się go przerzedzi chemicznie, no to też jest spory koszt, ale jednak się na pracy, na robociźnie się oszczędza. No, chyba jutro tu polecimy jednak. Może te mniejsze jeszcze pozlatują, ale chyba za późno. Dajcie znać w komentarzu. No tutaj już jest ponad piętnaście milimetrów, dół, może ponad dwadzieścia milimetrów te zawiązki mają. Gdzieś przez te pogody, przez ten nawał pracy, no ten Golden po prostu nie został. A środek leży u mnie w domu, także nie został zużyty, Globaryl. Ale może jutro to, to się zrobi i się go przewali. No, będzie tutaj, jeżeli nic się złego nie stanie, jeżeli nie będzie żadnych katastrof, klęsk yy, w postaci gradobić czy jakiś wichur, no to zanosi się, że z tej kwatery będzie. Oho, zobaczcie, opadzina liści się tak jakby zaczynała. Dobry byłby pękozep już o, zrobić, ale niestety nie ma go. Albo jak jest, to trzeba, wiecie. Eee, ale leci, o, zobaczcie, leci, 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 też leci. Też wychodzi na to, że tego trochę spadnie. Może będzie zabieg niepotrzebny. Eee, tutaj w tej kwaterze mam dziewięć rzędów, tylko że drzewka są sadzone co około No dwie stopy gdzieś, nie wiem, różnie, od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu centymetrów. Zależy jak sadzarka zapodała. Może nawet i czasami do osiemdziesięciu centymetrów. Dosyć gęsto. E, widzicie, co się z grzybkiem stało? O. Wziął się i wypalił. Jeszcze bardzo dobrze. Zobaczymy, jaki będzie plon. Mamy tu około cztery tysiące drzew tego Goldena yy, na siedemdziesięciu arach. Sad sadzony dosyć gęsto. Także już jakiś plon tutaj powinien być. Dobrze, widzowie. I jeszcze, aby zabiorę Was w Red Jona Prince'a na sam koniec. A ja spytam się, zadowoleni z wyborów jesteście? Na pewno większość, pół na pewno jest osób zadowolonych, <laughs> to, to fakt. A pół osób na pewno nie jest zadowolonych. Ja z przykrością muszę stwierdzić, że no niestety społeczeństwo jest podzielone na pół. No ale ja osobiście z wyborów jestem zadowolony. Podoba mi się prezydent elekt, podoba mi się jego podejście do niektórych spraw. No i tyle w temacie. No, no i dobrze, przeszliśmy do Jana Prince'a. Przeszliśmy do Jana Prince'a. Czekajcie, nie mam tu nic pod nosem. Puder mi się rozsypał tu. <clears throat> Ach, coś wciągam, katar mam. Ech, człowiek zapatrzony tak na tego prezydenta, że trzeba było sieknąć. Dobra, jaja, żarty żartami, słuchajcie. No dobra, no cóż. Jesteśmy na samym końcu działki z Red Jona Prince'em. Tutaj yy, sytuacja w, od tej gorszej strony, w której mniej tych jabłek zawiązało, jest następująca. No jest jeszcze dużo takich mniejszych. Jest duża różnica w, w wielkości, w ogóle w ilości, tak, bo no i tutaj również obserwuje się opadzinę liści. No jedyne, co nam się różnicuje, to te takie drobne zawiązki. To na razie, to na razie tutaj nic się nie, nie obsypuje. Po tej stronie wygląda to tak, czyli jest mniej, no ale jest, tak.
Góra jest ok, a po drugiej stronie no ewidentnie widać, że jest więcej tutaj tego Rediona Prince'a. Tak jak ostatnio, czyli e, nic nam się tu na razie póki co oprócz opadziny liści nie. Wszystko trzyma się mocno. Nic nie chce nam jeszcze zlatywać. Przyjdzie czas jeszcze i na niego, tylko troszeczkę później. No, także za wcześnie powiedzieć, mówić tu, ile tego, czy to dobrze zostaje, czy niedobrze zostaje, bo jeszcze, jeszcze i te mniejsze zawiązki siedzą dosyć mocno. Jedynym problemem, jaki tu zauważam, no to jest opadzina liści gdzieś tam. No i już liść zwija się, zaczyna się zwijać w łódkę, czyli już bym tu podejrzewał, że może jakiś przebarwiacz, yy, Boże, jak to się nazywało, dobrze mówię, bo mi się, z malinami mi się nie myli. Jakimś przędzior, przędziorkobójczym tutaj już trzeba by wlecieć yy, środkiem, żeby tego pod, pod, podbarwiacza, przebarwiacza, nie przebarwiacz. Weź, dobra, może jak sobie przypomnę, to napiszę wam w komentarzu, nieważne. W każdym bądź razie coś takiego, nie? Czyli jeszcze jest przed zrzucaniem tych zawiązków, no ale coś tam, coś zostanie, nie będzie źle. Armatka, słyszycie, chodzi. Yy, no niestety, szpaki czereśnie na zielono już, kurde, atakują, a już niektóre odmiany się zaczynają płonić na samej górze, co zwiastuje to, że za miesiąc około gdzieś zbiory czereśni, także tych materiałów może być mniej u mnie, yy, dla Was. Dobra, gdzie, gdzie jedziemy? Tu zobaczymy. Tędy może wrócimy tymi rzędami. No to padało. dwadzieścia litrów ponad spadło w nocy. Także jest, jest trochę. Na wilgoć... <clears throat> Kury. Na wilgoć w tym roku narzekać raczej nie można. Łukasz, zatrzymaj się tutaj. Zobaczylibyśmy, jak masz tutaj, bo może tutaj nie masz jabłek. No dobra, zatrzymam się i tutaj chwilę. Na sam koniec.
Niedługo znowu będę wchodził z algami, z aminokwasami. Znowu będą, widzicie, gradek gdzieś był. O. No, oka to dopiero jeszcze przed sezonem jesteśmy gradowym. Ja obawiam się, jaki będzie ten, jaki będzie ten sezon w tym roku. No ale wmawiam sobie taką rzecz, że co by się nie działo, jakby nie było, no to zawsze tego przemysłu nawet coś będzie, tak? Porównując do zeszłego roku, gdzie w ogóle nie miałem żadnych owoców, to nawet jakiś przemysł, no to będzie jakieś odbicie kosztów. Nie daj Boże klęski, klęski gradobicia. Także, także tak. Dobra. Spadam do domu, podpinam opryskiwacz, bo mam przypiętą, przypięte mam co innego. Podpinam opryskiwacz i jutro może rano wjedziemy tutaj z tepeki. Chyba że będzie padać, nie wiem. To co dzień teraz podają te opady możliwe jakieś i opady i opady, także, także zobaczymy. No, tyle. Pozdrawiam Was i zachęcam do subskrypcji kanału. Hejka, cześć.